osiemnastego luty, oddział czterysta dwudziesty trzeci D i to, co tutaj widzimy, to takie ostańce pozostałości po tubach, których było w tym wydzieleniu bardzo dużo. To porolne. Tu akurat gdzie jestem jest w miarę przyzwoity młodnik dębowy, czego nie można powiedzieć o tym, co jest trochę dalej, <clears throat> bo jest znacznie gorzej, a nawet źle. A po sąsiedzku mamy uprawę dębową, dębową, jodłową gniazda, drzewostan w odnowieniu, czy już po skończonym nawet odnowieniu, odnowiony znaczy się, to jest czterysta dwudziesty trzeci C bodajże. No i właśnie temat, który powolutku przechodzi do historii, bo leśniczy w tempie nagłym to rozbiera, ale jeszcze go można tutaj spotkać. I co widzimy? Podwójne ogrodzenie. Od tego momentu, gdzie w tej chwili jestem, płoty biegną równolegle obok siebie. Biegną te płoty przez kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt metrów. W tym przypadku około pięćdziesięciu. Tutaj mamy coś posadzone. Tutaj mamy dęba z sosną. No i jak widzimy, mamy też tutaj taki właśnie podwójny zasiek. Do tej pory leśniczy wszystkie gniazda grodził w ten sposób. Jeśli było jakiekolwiek gniazdo ogrodzone, to następne grodził właśnie w ten sposób. Każde gniazdo, i tutaj jesteśmy na rozdrożu, że tak powiem, każde gniazdo miało swój indywidualny płot. Tutaj karpy, które to powstały przy okazji roboty wiaty, karpy z sadu. Jeszcze modrzew od tych karp o masie jakichś dwóch metrów po dziś dzień leży tam w sadzie, nikt się tym zainteresować nie chce. A tutaj płoty. Nowy płot, jak widzimy, można do niego wejść. Jak ktoś niewysoki, jak ktoś wyższy, znajdzie sobie miejsce w inny sposób. I należy pamiętać o tym, że w tym miejscu był następny płot. To gniazdo było ogrodzone. Leśniczy w roku ubiegłym jesienią na skutek działań kontrolujących w trybie bardzo szybkim porozbierał całe kilometry ogrodzeń. Tu było, jak mówię, a tutaj jest efekt podwójnych czy potrójnych płotów. Zwierzę wchodzi w taki układ zamknięty, nazwijmy to, i nie wychodzi. Nie wychodzi, bo nie może znaleźć drogi wyjścia w plątaninie korytarzy. Tutaj też był korytarz. W tej chwili po prawej stronie został rozebrany, bo rozgrodzono jodłę. Ale jak mówię, był do niedawna jeszcze. Miejsce, gdzie idę, też było korytarzem. Ale to nic nie zdaje, bo w tej chwili trudno jest stąd wyjść w którąkolwiek stronę. Tutaj sobie gałęzie zostały leśniczemu. No to trudno było w nie coś posadzić, więc nie posadzono nic. No i widzimy miejsce, gdzie był następny korytarz. Tutaj nie potrzeba bardzo daleko iść z tego lasu, to wystarczy tyłek ruszyć z chałupy, przepraszam, z kancelarii w tej sytuacji leśniczego. O, proszę bardzo, ta transzeja to korytarz. Zostało to wycięte, dlatego, już przejdę kawałeczek, zostało to wycięte, dlatego że przy rozbieraniu siatki, jak widzimy, przy rozbieraniu siatki, tutaj trzeba ją było wycinać dosłownie z tych habziów, stąd te habzie oparte na płocie różne. I to nie stare cięcia, to są cięcia z roku ubiegłego. Może akurat te płoty troszkę wcześniej leśniczy rozbierał niż jesienią. W każdym razie tak to widzimy. No i oczywiście tutaj taki pas ziemi niczyjej, ale niegdyś był to korytarz. W niektórych sytuacjach można by powiedzieć było, że był to korytarz śmierci dla zwierząt albo życia dla innych. No tutaj uprawa dębowa, płoty w płotach. Jesteśmy w sytuacji takiej właśnie wielokrotnie zagrodzonej. To obozy czy inne, insze zony sowieckie nie miały aż tak, takich zabezpieczeń jak tutaj. Tutaj leśniczy stara się zrobić to w bardzo dobry sposób. Tutaj widzimy, że się w jednym przypadku dopiął do płotu, ale tam, gdzie patrzy kamera, płot był podwójny wokół tych jodeł. Tutaj stworzył leśniczy takie coś. Proszę zobaczyć, czemu to służy, nie wiem. Powstało to na skutek jakichś działań, trudno powiedzieć, jak rozumianych. Tutaj jest uprawa, czyli w sumie razem tam niewiele widzimy, czy tam się cokolwiek rośnie. Od tego zacznijmy. I tu jest druga uprawa. Też nie widzimy, czy to cokolwiek rośnie. Tu jest taki klinek, taki jak worek syrowy. U nas to tak się mówi, syrowy. Znaczy mówiło może. I tutaj następna ofiara worka. To nie worek, to sak, proszę Państwa. To sak, to sak, sak przez jedno sy, narzędzie połowu, którym to rybacy ryby łowią. W tym przypadku leśniczy łowi sarny. O tam dalej popatrzmy. Może żeby to już tak, może się da.
Trudno mi to tak tutaj ugrać. Może się da, może się nie da. Tam dalej, proszę Państwa, jest następna taka kępa y, sierści, jak tutaj, więc to zwierzę drugie w tych tutaj już miejscu, które tutaj dokonało żywota. Dokonała żywo-, dokonało żywota nie w ofierze jakiejś szczytnych rzeczy, tylko w ofierze głupoty człowieka, któremu na to pozwalają. Y, w trzech miejscach jest ta y, sierść. To zwierzę tu się mordowało. Najprawdopodobniej było męczone przez psy. W kilku, no, przecież nieboszczyk nie chodzi, więc w kilku miejscach dogryzane. W końcu straciło życie tutaj. Y, jak mówię, jeśli nie w, jeśli nie w mękach, to na pewno y, w czymś podobnym. No i w tym takim właśnie worku tu leśniczy, który stworzył y, takie wydarzenia, miały miejsce, mają miejsce. Nie wiem, co tu jest posadzone. Ta uprawa ma już chyba ze dwa albo trzy lata. No karpy, no niechby miała dwa lata. No w każdym razie rośnie tutaj, trudno powiedzieć co. Tu właśnie leśniczy zagrodził drogę tam przy leśniczówce. Yy, Zagrodził drogę, nie wiadomo po co, żeby nawet na drogę nie wchodzić. Taki tutaj hece robi. Może on tutaj na coś poluje, łowi. Yy, Tam ten jodły były rozgrodzone płotem i tutaj idziemy dalej przez następne takie właśnie transzeje wybudowane przez leśniczego. Tutaj było rozwidlenie, tam dalej widzimy, w tej dziurze był płot i tutaj gdzie idę, po mojej prawej stronie jest płot, po lewej był następny. Tak tutaj to wygląda, a tak wygląda przejście do yy, gniazda. To tędy najprawdopodobniej weszła owa nieszczęsna sarna i później nie mogła wyjść z powrotem. Stąd taki jej smutny koniec. Tam ja z lekka przetrę tutaj to urządzenie, bo gdzieś mi to się wody skądś dostało. Więc tutaj przeszła owa sarna pod spodem po to, żeby znaleźć w środku śmierć. To nie powstało samo z siebie, to po prostu dziura w ziemi, zapadlisko takie niezagrodzone w umiejętny sposób powodowało, że można było tam wejść. No i zakręcamy, proszę bardzo. Jeśli założymy, to jest kilkadziesiąt kroków od tamtego miejsca, gdzie wcześniej filmowałem tą sierść. Jeśli założymy, że była to ta sama sarna, to w czterech miejscach ją przyjadły, ale Śmiem przypuszczać, że nie była to ta sama, może było ich więcej. To są jedne ogrodzenia. Tu oczywiście było ogrodzenie podobnie jak było tam też wokół tamtej sosny. Gniazda o wielkości pięciu arów, bo nie większe. Tutaj leśniczy grodzi. Tutaj czystszej żadnej bardzo nie robił. Przerosło to chabrem, no ale przerosło. Niby tam było, coś tam w tych gniazdach jest. Są takie, gdzie nie ma nic. Tutaj już się nie dogrodziło, nie posadziło. Taki kawał, taki kawał, bo to jest <laughs> w sumie razem, to co widzi kamera, to jest wielkość owego gniazda jodłowego, a może więcej. Na czym leśniczy nie posadził niczego, uznając, że będzie i tak. No tutaj też nie posadził niczego, chociaż dęby bardzo piękne. Stąd, tak jak ten na przykład, zabrał oczywiście dęby, zabrał, no bo jak żeby inaczej. Ja wtedy pracowałem z leśniczym, kiedy cięliśmy tutaj pod te gniazda i rozmowa była na temat tych płotów kilkakrotnie, ale cóż mógł zrobić taki Frania, skoro fanaberii leśniczego bali się jego zwierzchnicy, skoro dostał na to zgodę nadleśniczego, zastępcy, inżyniera i Bóg wie czy ją jeszcze, błogosławieństwo na swoją robotę, to co mógł Frania? Frania sobie mógł ewentualnie pogadać, ponarzekać to gniazdo jakieś tam paruarowe. No i tutaj taki cycek się leśniczemu wygroził. Nie wiadomo po co. Tam zostawił kilkanaście arów bezproduktywnego, bezproduktywnej gleby. Tu natomiast ogrodził takie coś. Gdybyśmy to poszli od tamtej sosny w linii prostej, to zaoszczędzilibyśmy dwudziestu metrów płotu. Siatki, yy, robocizny, słupków. No, debilizm yy, w najwyższym, w najczystszym wydaniu, bo tego trudno nazwać jest inaczej, jak tymże właśnie. No i tutaj siatkę coś od spodu zagięło, wyrwało. Być może owa sarna, która tutaj y, oddała życie za niesłuszną leśniczego sprawę, a y, oddała to życie w mękach straszliwych. I tutaj widzimy w gnieździe tamtym jodłowym jakieś graby się gdzieś powaliły i sobie leżą. Leśniczemu to w niczym nie przeszkadza. Jemu generalnie to nic nie przeszkadza. Tu taki właśnie fajny cypelek jest ogrodzony. Tam był podwójny płot. Dookoła tej jodły był płot, więc trzeba było właśnie wygrodzić taki zygzak. No bo trzeba było, można było to połączyć. Popatrzcie, Ile metrów, a w skali leśnictwa kilometrów, jak nie dziesiątków kilometrów, można by było zaoszczędzić, gdyby zagrodzić to w sposób taki. Następne wyjście z gniazda to przy samej drodze. Tu płoty są w miarę szczelne, przynajmniej z tej strony, ale jakby nie było, powodują to, że giną w nich zwierzęta. I tutaj widzimy tuby w rowie, tubę jedną tam widzimy póki co, ale to pozostałość po <laughs> większej stercie tub. Tutaj tysiące tub zostały wyniesione. Tysiące świadków, e, tysiące świadków leśniczego draństwa zostało zlikwidowanych. Tutaj to zresztą tak oprawcy niegdyś robili, likwidując świadków albo ludzi od siebie mądrzejszych. Oprawcy tacy jak Niemcy czy Rosjanie. Tutaj, a naziści. Tutaj e, leśniczy zdeponował gałęzie. Przy okazji nie ma nic na kilku arach. Przy samej drodze to zrobił. Po to pewnie, żeby ludzie widzieli, że on jednak nie wszystkie gałęzie pali. No bo po nic innego to chyba nie zostało zrobione. Tylko po to. W każdym razie tutaj widzimy takie składowisko około dwóch arów niczego, a może trzech. No, mniejsze gniazda leśniczych potrafił kiedyś grodzić. Oto oczywiście owe podwójne i potrójne płoty, przez które przechodziłem. Tam dalej jest tak równie ciekawie. No tutaj taki kawałek siatki, co się przy grodzeniu został. A grodzenie kiedy było, to można sobie zobaczyć. Czas grodzenia około dwóch lat temu, a może trzech. No ale siatka sobie leży, ona tutaj będzie leżała jeszcze kilka pokoleń takich, nazwijmy to leśniczych.